Muszę wam coś wyznać. Coś, co już dawno siedzi mi na sercu. Czapka mi troszeczkę wyblakła i muszę kupić nową. <laughs> Lecimy! O kurde, <laughs> tego nie planowałem, ale urwał, gdzie ona jest?
Any permission, just go and see the security officer.
Moi drodzy, będę grał w grę. Jedno z najbardziej znanych miejsc religijnych na świecie. I tak tu jest co chwila. Dobra, jest zimno. Jestem jedynym turystą w Petrze. Wbijam się na dach. Patrzy się na mnie i sobie sranie. Odwaliło. Armia mnie nie wpuści, bo mam wojskowe spodnie. Będzie się działo. Witam was w ten piękny, niedzielny i pierwszy u was wieczór, a u mnie poranek. Nie będę wam dzisiaj zajmował dużo czasu, bo co niektórzy z was jeszcze pewnie odpoczywają po Sylwestrze. Do ogłoszeń parafialnych za chwilę przejdziemy, ale najpierw chciałbym wam za cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok podziękować. Dziękuję wam, moi drodzy towarzysze podróży, że jesteście ze mną, że oglądacie, że zasubskrybowaliście i poświęciliście mi swój cenny czas. A no i oczywiście szczęśliwego nowego roku, żeby wam się, moi drodzy, darzyło, czego byście sobie nie wymarzyli. No to możemy przejść do ogłoszeń parafialnych. Chciałbym wam ogłosić mój nowy projekt, takie, można powiedzieć, subkonto, w którym będziemy testować jedzonko. Ależ oryginalnie, nie? No troszeczkę tak, ponieważ postaram się to zrobić z troszeczkę innej perspektywy. Także zapraszam was. Pierwszy odcinek już wleciał, macie go tutaj, gdzieś tu, tu macie taki kwadracik, <laughs> a link, aż mi się muzyka włączyła, a link do samego konta macie w komentarzu przypięty, także kliknijcie, dajcie łapkę w górę, dajcie tego suba, no i napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Także jeszcze raz dziękuję wam za dwa tysiące dwudziesty piąty rok i zapraszam na dwudziesty szósty.